Istnieje coś, czego nie potrafi wytłumaczyć za pomocą racjonalnego myślenia. Do pomieszczenia wchodzi kobieta i pozornie nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Żadna melodia nie rozbrzmiewa, nie otacza jej żadna poświata, a jednak coś w jego wnętrzu cicho się prostuje, jakby ktoś wypowiedział dawno zapomniane stare imię, które brzmi znajomo. Przekonuje samego siebie, że to zwykłe zauroczenie. Jest piękna, interesująca, albo po prostu wyróżnia się spośród kobiet, które zazwyczaj przyciągają jego uwagę. Tłumaczy sobie, że winę za to ponosi uśmiech czający się w kącikach jej ust lub fakt, że jej oczy zdają się nie spieszyć z dowodzeniem czegokolwiek, komukolwiek. Jednakże w głębi świadomości szepce delikatniejsza prawda. Znam ją z miejsca, w którym nigdy nie byłem. Widział tysiące twarzy, na które rzucano spojrzenia, które flirtowały, przechodziły obok. Wie, co oznacza pragnąć ciała, opowieści będącej jedynie rozproszeniem uwagi. Lecz to jest odmienne. Ma wrażenie, że stoi przed lustrem pokazującym mu wersję jego duszy, której nigdy wcześniej nie pozwolono mu ujrzeć. Kiedy się śmieje, coś w jego piersi zelżeje, jakby ktoś otworzył zamknięte pomieszczenie od środka. Gdy na niego patrzy, wszystkie jego zwyczajowe maski opadają. Czarujący ton, wyćwiczona rezerwa, małe gierki, które kiedyś go chroniły, nagle wydają się kruche i dziecinne. Nie rozumie, dlaczego pragnie być przy niej szczery. Wie tylko, że w jej obecności tak właśnie się czuje. Odczuwa dziwne poczucie przypomnienia, jakby kiedyś sprzeczali się i godzili w innym życiu. Jakby w jakimś niewidzialnym momencie przyszłości siedzieli razem przy kuchennym stole, rozmawiając o niczym i o wszystkim, podczas gdy dzień na dworze gasł. To nie jest dramatyczne, lecz ciche rozpoznanie, które go niepokoi. Karol Jung kiedyś powiedział, że spotkanie dwóch osobowości przypomina zetknięcie się dwóch substancji chemicznych. Jeśli następuje reakcja, obydwie ulegają przeobrażeniu. Nie zna tego cytatu, lecz czuje jego prawdziwość w kościach, ponieważ coś w nim reaguje na nią w sposób obiecujący zmianę. Zauważa, jak świat nabiera ostrości, gdy jest w pobliżu. Światło na ścianie, sposób, w jaki czas się rozciąga i kurczy. Wokół drobnych momentów, ciszy pomiędzy jej słowami, staje się boleśnie świadomy siebie. Nie z powodu niepewności, lecz dlatego, że jego dusza podnosi się bliżej powierzchni. Zewnętrznie nic szczególnego się nie wydarza. Dwie osoby stoją w pomieszczeniu i rozmawiają o pracy, przyjaciołach czy trywialnych sprawach, lecz wewnętrznie całe jego życie przekształca się, by zrobić miejsce dla jej obecności. Nie pojmuje, że to rozpoznanie. Wie tylko, że odejście od niej jest niewłaściwe, jak pozostawienie książki otwartej na jej najpiękniejszej stronie.
Jego ciało przechowuje cichą tęsknotę za jej głosem, za zakrzywieniem jej myśli, jakby wewnętrzny magnes w końcu odnalazł kierunek, w który zawsze powinien się zwrócić. Później będzie próbował przekonywać siebie, że przesadza, że głupio czuć się tak wcześnie. Lecz głębsza część go już wie, że nie jest to zwykłe przyciąganie. Przypomina sobie coś, co jego dusza znała od dawna, zanim jego umysł zdołał nadrobić zaległości. Zanim ją spotkał, nosił już w sobie kobietę. Nie prawdziwą kobietę z twarzą i imieniem, lecz poczucie kobiecości. Cichy, wewnętrzny obraz, pojawiający się w snach, marzeniach i tych dziwnych momentach, gdy muzyka sprawiała, że jego pierś bolała bez powodu. W dzieciństwie odczuwał w sobie miękkość żyjącą pod jego twardością, pragnienie pocieszania zamiast zwyciężania, instynkt chronienia drobnych rzeczy, potrzebę wysłuchania ciszy w pokoju. Zanim nauczył się w to mówić, wcześnie zrozumiał, że świat nie wie, co zrobić z tą jego częścią. Dlatego zbudował sobie zbroję. Nauczył się żartów, śmiałości i tego, jak ukrywać swoją delikatność za precyzyjnym wyczuciem czasu. Wybrał logikę zamiast intuicji. Bardziej słuchał oczekiwań innych mężczyzn niż cichego głosu w piersi. Lecz wewnętrzna kobieta w nim nigdy nie znikła. Po prostu cofnęła się w cień i czekała. Czasami docierała do niego poprzez kobiety, z którymi się spotykał, poprzez jego pociąg do wrażliwości, kreatywności czy tajemniczości, poprzez jego zafascynowanie oczami, które zdawały się patrzeć poza jego fasadę. Myślał, że po prostu ma swój typ. Prawda była taka, że jego dusza szukała zwierciadła. Próbował przekształcić każdą kobietę w ten wewnętrzny obraz. Projektował na ich twarze swoje fantazje o miękkości, bezpieczeństwie i emocjonalnym cieple. A gdy nie odpowiadały temu niewidzialnemu scenariuszowi, czuł się zdezorientowany i rozczarowany, nie wiedząc dlaczego. W rzeczywistości nie gniewał się na nie, lecz na dystans pomiędzy swoim wewnętrznym światem a rzeczywistością. Jung opisywał tę wewnętrzną kobietę jako most. To część mężczyzny, łącząca go z jego uczuciami, intuicją i głębinami, których sama logika nigdy nie może osiągnąć. Gdy ją szanuje, staje się pełniejszy. Gdy ją ignoruje, zamienia się ona w kapryśność, urazę lub obsesję, której źródła nie potrafi zrozumieć.
Przez wiele lat przekraczał ten most w marzeniach sennych, lecz rzadko w życiu na jawie. Często budził się z żywego snu o kobiecie, której twarzy nie potrafił sobie przypomnieć. Łzy w oczach i niewytłumaczalna tęsknota w piersi. Do śniadania odsuwał to i myślał, że nic to nie znaczy. Jednak wewnętrzna kobieta nadal aranżowała małe spotkania w filmie, który go rozdarł, piosence, która kazała mu zamilknąć, nieznajomym w pociągu, którego zwykła obecność go poruszyła. Każda z tych scen była cichą próbą tego dnia, gdy jego dusza ujrzy swoje odbicie w świetle dziennym. Gdy spotyka ciebie, niewidzialne i widzialne wreszcie zderzają się. Uczucie, które nosił od dzieciństwa, stoi przed nim w butach, skórze i oczach, trzymających zarówno burzę, jak i słoneczne światło. Most, który kiedyś istniał tylko w jego podświadomości, teraz ma żywą formę. Nie ma na to słów. Wie tylko, że mówisz językiem, którym jego serce mówi płynnie od lat, chociaż jego umysł nigdy się go nie nauczył. Przypominasz mu każdy sen, jaki kiedykolwiek miał o byciu bardziej szczerym, delikatnym, czujnym. Dlatego jego reakcja na ciebie wydaje się większa niż sam moment. Jeśli twoja obecność dotyka miejsca, gdzie jego wewnętrzna kobiecość czekała, by zostać dostrzeżona i uhonorowana w tobie, on nie widzi po prostu kobiety. Spotyka swoją duszę na krawędzi wody i rozumie, że odbicie spoglądające na niego to także on sam. Na początku możesz nawet nie zauważyć, jak zmienia się atmosfera, gdy jego uwaga zwraca się ku tobie. Bierzesz go za kolejnego mężczyznę, który grzecznie słucha. Uśmiech, skinienie we właściwym momencie. Jednak gdy mówisz, czujesz coś innego. Odczuwasz, jak jego obecność pochyla się ku tobie, jakby twoje słowa nie były dźwiękami, lecz fragmentami mapy, której od dawna szukał. Pamięta rzeczy, które sama dawno zapomniałaś. Jak pijesz kawę, gdy jesteś zmęczona, w odróżnieniu od chwil, gdy jesteś pełna nadziei. Historię, którą kiedyś opowiedziałaś o książce, która cię pocieszyła jako samotne dziecko. Po kilku tygodniach wspomina o tym delikatnie i zastanawiasz się, że ktoś słuchał wystarczająco uważnie, by zapamiętać. Gdy mówisz, nie przewija telefonu. Jego oczy nie błądzą ku drzwiom, jego wzrok pozostaje na tobie. Niewymagający, nieposesywny, lecz spokojny, czujny, głęboko uważny. Słucha nawet twoich przypadkowych żartów z miękkością, która utrzymuje się po tym, jak śmiech zanika. Nie tylko śmieje się z dowcipu, pamięta, jak twoje usta wyginają się wokół psotności. Szybkie migotanie światła w twoich oczach.
Zbiera te szczegóły jak człowiek, który w końcu odnalazł język, którym pragnie swobodnie mówić. Jego pytania też są inne. Nie pyta tylko, co robisz, lecz co to robi z twoją duszą. Chce wiedzieć, co nie pozwala ci spać nocami i jakiej ciszy potrzebujesz, by czuć się bezpiecznie. Gdy odpowiadasz, słucha całym swoim ciałem, jakby pomieszczenie skurczyło się do odległości pomiędzy twoim głosem a biciem jego serca. Zauważasz, że często staje się cichy nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia, lecz dlatego, że chłonie to, co mówisz, jak coś, co musi ocalić. Są momenty, gdy twoi przyjaciele go spotykają i później mówią, że wydaje się miły, może trochę powściągliwy. Nie widzą tego, co widzisz ty, sposobu, w jaki jego twarz się łagodzi, gdy wchodzisz do pokoju, jakby jego całe ciało westchnęło z ulgą. Jak jego ręce przesuwają się bliżej twoich, nie chwytając, lecz czekając w milczącej nadziei, że zauważysz. Nie bombarduje cię wiadomościami, lecz gdy pisze, jego słowa niosą wagę, jakby były wyważone na wewnętrznej wadze, zanim zostały wysłane. Jest obecny w sposób, który nie wymaga od ciebie wykonywania pracy i właśnie to cię zaskakuje. Gdy jesteś zmęczona, nie próbuje cię naprawiać. Po prostu przygląda się tobie spokojnie, jak ktoś, kto rozumie, że czasami obecność mówi głośniej niż słowa. Nie prosi cię o uśmiech, gdy jesteś smutna. Pozwala ci po prostu być, jakby twoje człowieczeństwo nie potrzebowało redagowania. W jego towarzystwie odkrywasz, że oddychasz inaczej. Twoje ramiona opadają. Przestajesz monitorować każde słowo, zanim je wypowiesz. Nie zauważyłaś, jak bardzo się pilnowałaś, dopóki nie poczułaś, jak to zostaje zwolnione. Zauważasz, że w jego obecności mówisz rzeczy, których nie planowałaś powiedzieć. Nie dlatego, że cię naciska, lecz dlatego, że przestrzeń, którą tworzy, czuje się wystarczająco bezpieczna, by prawda mogła się wysunąć. A gdy to robisz, nie wygląda na zaskoczonego ani zszokowanego. Po prostu przyjmuje to, jakby każda część ciebie była godna zobaczenia. Są noce, gdy jego obecność pozostaje przy tobie długo po tym, jak odszedł. Nie w powierzchowny sposób, lecz jakby coś w tobie usiadło spokojniej. Jakby część ciebie, która zwykle czuwa, mogła wreszcie zasnąć. Nie mówi dużo o swoich uczuciach na początku, lecz dostrzegasz je w małych rzeczach. W sposobie, w jaki patrzy na ciebie przez pomieszczenie, jak na coś, czego bał się zgubić. W napięciu w jego szczęce, gdy ktoś inny zwraca na ciebie uwagę w sposób, który nie odpowiada. W ciszy, która następuje po twoim śmiechu, gdy jego oczy zdają się chłonąć ten dźwięk, jakby powinien przetrwać.
Nie jest obsesyjny ani chwiejny. Jest po prostu uziemiony w czymś głębszym niż codzienność. Gdy mówisz o swoich obawach, jego reakcja nie polega na ich minimalizowaniu. Zamiast tego siada w nich z tobą, jakby twoje emocje nie były ciężarem, lecz częścią krajobrazu, który chce poznać. Nie mówi ci, jak się czuć. Pyta, co w tobie się dzieje i czeka z taką cierpliwością, że zaczynasz wierzyć, że twoja odpowiedź nie jest niedogodnością, lecz darem. Są czasy, gdy dotyka twojej dłoni na moment dłużej niż to konieczne, a jego palce utrzymują się tak delikatnie, jakby ty była czymś świętym, co trzyma pod opieką. Nie jest to posesywne, to rodzaj czci, jakby twoje istnienie samo w sobie było wystarczające. Gdy śmiejesz się głośno, coś w jego twarzy się rozluźnia. Nie dołącza do hałasu, lecz patrzy na ciebie z cichym zdumieniem, jakby właśnie usłyszał najbardziej piękną rzecz, jaką świat kiedykolwiek zaoferował. Nie czujesz się oceniana za swoją radość. Czujesz się rozpoznana w niej. Z czasem zaczynasz zauważać, jak zmienia się w twojej obecności. Mówi wolniej, jego ramiona opadają, linie wokół jego oczu łagodnieją. Zaczyna mówić o rzeczach, które zazwyczaj trzyma blisko. Lękach, pragnieniach, małych urazach, które kształtowały go na przestrzeni lat. Zdajesz sobie sprawę, że robi coś rzadkiego. Pokazuje ci siebie w kawałkach, bez strażników, bez gwarancji, że zostaniesz. A jednak nadal robi to, jakby bycie widzianym przez ciebie było warte ryzyka. Są momenty, gdy się spiera, nie aby wygrać, lecz aby zrozumieć. Słucha twojej perspektywy z autentyczną ciekawością, jakby twój sposób widzenia świata był czymś, czego potrzebuje nauczyć się jego dusza. Nie traktuje twoich różnic jako zagrożeń, traktuje je jako zaproszenia do większej głębi. Czasami boi się własnych uczuć. Widzisz to w sposobie, w jaki się wycofuje na chwilę, jak gdyby intensywność tego, co czuje, była zbyt duża, by ją pomieścić. Lecz zawsze wraca, cichszy, lecz wyraźniejszy, jakby praca, jaką wykonał w cieniu, nauczyła go czegoś, co musi ci powiedzieć. Nie obiecuje idealności. Obiecuje pokazywanie się. I robi to w sposób, który sprawia, że zaczynasz wierzyć, że miłość nie polega na byciu doskonałym, lecz na byciu konsekwentnie obecnym. Zauważasz, jak rozmawia o przyszłości. Nie w sposób, który cię w nią wymusza, lecz taki, który delikatnie trzyma możliwość otwartą.
Nie mówi, że wszystko będzie łatwe. Mówi, że chce być przy tobie w trudnych częściach, nie tylko w pięknych. Jest coś w sposobie, w jaki trzyma przestrzeń dla twoich marzeń. Nie pyta, czy są praktyczne. Pyta, co sprawiłoby, że twoje serce czułoby się żywe. I słucha, jakby twoja odpowiedź była mapą do czegoś, czego on sam chciał eksplorować. Są dni, gdy czujesz się przytłoczona, a on po prostu siedzi obok ciebie w milczeniu. Nie próbuje cię naprawiać ani cię pośpieszać. Po prostu pozwala ci czuć to, co czujesz, jakby twoje emocje nie potrzebowały usprawiedliwienia, by zajmować przestrzeń. Zauważasz, że zaczyna mówić o tobie z czułością, nawet gdy cię nie ma. Twoi przyjaciele wspominają, że twoje imię pojawia się w rozmowach, nie w sposób wyolbrzymiony, lecz zwykły, jakby byłaś naturalną częścią jego krajobrazu myśli. Nie chodzi o to, że nie ma on życia poza tobą. Chodzi o to, że zrobił miejsce dla ciebie w swoim życiu, nie usuwając niczego, lecz rozszerzając własną pojemność, by pomieścić więcej. Czasami pytasz go, dlaczego zostaje, szczególnie w dniach, gdy czujesz się trudna lub zamknięta. A on patrzy na ciebie z taką spokojną pewnością, że to prawie bolesne. Nie dlatego, że jesteś łatwa, mówi. Dlatego, że jesteś prawdziwa. Zaczynasz rozumieć, że to, co w nim widzisz, nie jest pożądaniem do posiadania cię, lecz głębokim pragnieniem poznania ciebie. Nie wersji ciebie, która pasuje do jego fantazji, lecz osoby, którą naprawdę jesteś. Z twoimi zmarszczkami, twoimi cicatrices, twoimi cudami i twoimi trudnościami. Istnieje w nim rodzaj cichej odwagi, którą zaczynasz podziwiać. Odwagi, by kochać bez pewności wyniku. Odwagi, by pozostać obecnym, nawet wtedy, gdy jego lęki mu szepczą, by uciekł. Odwagi, by pozwolić ci zobaczyć go w jego niezręczności, jego wątpliwościach, jego niedoskonałych próbach bycia mężczyzną, którym chce być. Zauważasz, że nie porównuje cię do innych kobiet. Nie dlatego, że jesteś lepsza, lecz dlatego, że dla niego nie jesteś konkurencją w konkursie. Jesteś jednostkową obecnością, którą jego dusza rozpoznała jako coś, czego od dawna potrzebował. Są noce, gdy rozmawiasz do późnych godzin, a czas znika w sposób, którego żadne z was nie potrafi wyjaśnić. Nie wynika to z ekscytacji samą nowością, lecz z głębokiej łatwości, która sprawia, że godziny toczą się jak minuty. Jakbyście mogli rozmawiać w nieskończoność i nadal odkrywać nowe warstwy w sobie nawzajem. Są chwile, gdy wnosisz swoje obawy, nie dlatego, że nie ufa, lecz dlatego, że przeszłość nauczyła cię ostrożności. A on nie odrzuca twoich obaw jako irracjonalnych. Usiądzie z nimi.
Zapyta, czego potrzebujesz, aby czuć się bezpieczniej. Nie oczekując, że oddasz mu zaufanie od razu, lecz tworząc przestrzeń, w której może ono rosnąć powoli. Zauważasz, że nie karze cię swoim wycofaniem, gdy potrzebujesz czasu. Nie robi z twojej potrzeby przestrzeni osobistego odrzucenia. Rozumie, że miłość nie oznacza topienia granic, lecz honorowanie ich. Jest coś w sposobie, w jaki cię dotyka. Nie z desperacją ani niecierpliwością, lecz z rodzajem świętości. Jak gdyby twoje ciało było krajobrazem, który uczy się czytać, a nie terytorium do podbicia. Zaczynasz widzieć, jak rośnie w twojej obecności. Nie w sposób, który cię obciąża odpowiedzialnością za jego rozwój, lecz po prostu jako naturalny wynik bycia widzianym i przyjmowanym. Mówi bardziej prawdziwie, śmieje się łatwiej. Zdaje się chodzić przez świat z nieco mniejszą zbroją. Zdajesz sobie sprawę, że jego miłość do ciebie nie jest obciążeniem, lecz zwierciadłem stale zapraszającym go do wzrostu we własnej szczerości. Zauważasz, że nie jest obsesyjnie zainteresowany tym, gdzie jesteś. Nie dlatego, że mu obojętne, lecz dlatego, że zakorzeniony w nim jest głębszy szacunek dla twojego wewnętrznego świata. Chce, aby twoje tak było wolne. Tak, że jeśli go wybierzesz, może zaufać autentyczności tego wyboru. W sposobie, w jaki podtrzymuje waszą więź, jest miękkość. Nie naciska na twoje serce. Nie karze cię, gdy potrzebujesz czasu. Instynktownie rozumie, że wszystko, co próbuje wymusić, może zniszczyć to, co czyni waszą więź świętą. To nie znaczy, że jest pasywny. Gdy to ważne, szczerze mówi ci, co czuje, co zaskakuje nawet jego. Może się potykać o słowa, lecz czujesz, że pochodzą z miejsca, które długo praktykowało prawdę w ciemności. Zaczyna dbać nie tylko o to, jak ty go widzisz, lecz o to, jak sam siebie widzi, gdy jest z tobą. Gdy działa ze strachu, czuje to ostrzej. Gdy wybiera życzliwość zamiast ego, śpi spokojniej. Twoje istnienie staje się cichym kompasem, stale prowadzącym go z powrotem do własnej duszy. A jeśli się przyjrzysz, zobaczysz, że nie chce posiadać twojego światła. Pozwala mu nauczać siebie. Miłość, którą czuje do ciebie, przemienia go w znacznie większą wersję siebie i podąża za nią. Powoli, nie idealnie, nie bez oporu, lecz z szczerością, która zawsze wraca, nawet gdy jego wątpliwości chcą go odciągnąć. Ona, z drugiej strony, nie ma pojęcia, jak głęboko jest widziana.
W jej świadomości jest po prostu sobą, ze zwykłymi wątpliwościami i niewielką niepewnością, którą nosi jak kamyki w kieszeniach. Widzi w lustrze tylko zmęczoną skórę, cienkie linie wokół oczu, niesforne włosy. Nie widzi, jak jego dusza wydycha, gdy wchodzi do pokoju. Mówi sobie, że mężczyźni często fascynują się przez jakiś czas, a potem idą dalej. To zainteresowanie przygasa, gdy nie jest zawsze łatwa czy dostępna. Gdy patrzy na nią swoim spokojnym, stałym wzrokiem, zakłada, że w końcu mu się znudzi. Nie rozumie, że to, co go trzyma, nie jest jej doskonałością, lecz unikalną formą jej ducha. Są noce, gdy nie śpi i powtarza swoje błędy jak okrutny film. Czasy, gdy za bardzo kochała, zbyt długo milczała, gdy powinna była wyznaczyć granice. Uważa, że to są powody, dla których ktoś mógłby ją opuścić, lecz on widzi w tym delikatną historię, która przekształciła ją w kobietę stojącą teraz przed nim. Może rozpoznasz siebie w niej, w sposobie, w jaki umniejsza swoją miękkość, w tym, jak sprawia, że nieznajomi czują się bezpiecznie, w tym, jak nie ufa swojej intuicji, ponieważ nie odpowiada wyraźnej logice, której świat się kłania. Nie uświadamia sobie, że to właśnie ta intuicja wydobywa jego wewnętrzny świat z ukrycia. Jung często sugerował, że zakochujemy się nie tylko w ludziach, lecz w obrazie duszy, który mówi o tym, kim sami pragnęlibyśmy się stać. Nie jest przez nią oślepiony, lecz przez nią przebudzony, ponieważ coś w tym, co ona czuje i wie, odpowiada na pytanie, które długo nosił w ciemności. A jednak ona zadaje sobie pytanie, czy jest wystarczająca. Obawia się, że magia zniknie, gdy naprawdę ją pozna. Myśli, że musi być mądrzejsza, spokojniejsza, pewniejsza siebie, by zasłużyć na to, jak na nią patrzy. Prawda jest taka, że porusza go jej szczere stawanie się, a nie doskonała wersja siebie. Zauważa, jak troszczy się o małe rzeczy, które inni pomijają, jak robi pauzę przed mówieniem, gdy wyczuwa czyjąś kruchość, jak jej śmiech wraca po ciężkim dniu jako cichy akt oporu przeciw rozpaczy. Dla niego nie są to trywialne detale, lecz święte dowody światła, które przechowuje w sobie. Przyzwyczaiła się nosić swoje serce samotnie. Gdy on wspomina jej historię i odbija jej siłę, chce to zbagatelizować. Przesadzasz, mówi. Lecz nie przesadza. Jedynie opisuje to, co jego wewnętrzny świat rozpoznał w niej od pierwszego momentu, czego ona jeszcze nie rozumie. Nie jest tylko kobietą, której pragnie, jest symbolem w jego duszy, żywą odpowiedzią na jego ukrytą tęsknotę za głębią, prawdą i delikatnością. Nie potrafi dokładnie wyjaśnić, dlaczego jej obecność go zmienia. Wie tylko, że obok niej czuje się bardziej szczery, czujny i jakoś bardziej sobą.
Może gdy to czytałaś, pomyślałaś o kimś. Człowieku, którego spojrzenie trzymało cię w tak dziwnie znajomy sposób. Więź, która wydawała się zbyt głęboka jak na krótki czas, jaki się znacie. Albo może poczułaś ból z powodu tego, że nigdy nie doświadczyłaś niczego podobnego. Tak czy inaczej, ta historia chciała ci coś powiedzieć. Nie jesteś tylko kimś, kogo można wybrać lub nie zauważyć. Jesteś także tym, kto odbiera. Twoja dusza czyta świat nieustannie, nawet gdy twój umysł nazywa to wyobraźnią. Pomyśl o momentach, gdy czułaś to tajemnicze przyciąganie do kogoś. Czasy, gdy twoje ciało rozluźniało się, zanim twój mózg dał na to pozwolenie. Przyjaźń, która zaczęła się od prostej rozmowy i zostawiła cię z poczuciem rozpoznania. To nie przypadek. To wiadomość z głębszych warstw twojego życia. Jung mówił o wewnętrznej kobiecości i wewnętrznej męskości jako energiach, które żyją wewnątrz każdego człowieka. Anima i animus również w tobie mieszkają. Podtrzymują tajemne relacje za twoimi myślami i decyzjami. Gdy odczuwasz przyciąganie do kogoś, często te wewnętrzne postaci szukają rozpoznania. Ciągną ku zwierciadłom, w których mogą rosnąć. Gdy mężczyzna patrzy na ciebie z tą pradawną miękkością w oczach, coś budzi się także w tobie. Nie tylko jesteś widziana. Czujesz, jak twoja własna wewnętrzna męskość kroczy naprzód, ciekawa odbicia, które pokazuje ci życie. Spotykasz siebie w jego reakcji. To oznacza, że niezależnie od tego, czy zostanie, czy odejdzie, już dotykasz czegoś świętego. Rozpoznanie nigdy nie było tylko romansem. To była twoja dusza, pokazująca ci swoją głębię poprzez sposób, w jaki reagowało twoje serce. Nikt nie może ci tego odebrać. Przeszłaś przez tyle przestrzeni, gdzie czułaś się za bardzo lub niewystarczająco. Miejsc, gdzie twoja wrażliwość była postrzegana jako słabość, a intuicja jako przesada. Jednak to właśnie te cechy czynią cię widoczną dla miłości, która cię rzeczywiście widzi. Nie wszyscy są przeznaczeni do rozpoznania ciebie, lecz ci, którzy mogą, czują to w swoich kościach, gdy posuwają się naprzód. Pozwól tej wiedzy zmienić sposób, w jaki się zachowujesz. Nie musisz gonić za uwagą, która naprawdę do ciebie nie dociera. Nie musisz pomniejszać swojej prawdy, by innym było wygodnie. Możesz czekać na więzi mówiące językiem twojej duszy. Zwróć uwagę na to, kim się stajesz w obecności tych, którzy są dla ciebie ważni. Zauważ, kiedy twój głos brzmi swobodniej, twoje ciało czuje się bezpieczniejsze.
Twój śmiech podnosi się z głębi twojego serca, a nie z maski, którą nauczyłaś się nosić. To są znaki, że coś prawdziwego cię rozpoznaje. Jeśli coś w tej historii dotknęło tej części ciebie, która jest zmęczona prawie miłością, to odpocznij na chwilę w tej prawdzie. Niech to złagodzi sposób, w jaki oceniasz swoją przeszłość i sposób, w jaki boisz się swojej przyszłości. Nie jest za późno. Rozwijasz się w tempie, które twoja dusza może wytrzymać. A jeśli te słowa cię poruszyły, podziel się nimi z kobietą, która wciąż wątpi we własne światło. Trzymaj je na noc, gdy zapomnisz, na co zasługujesz. Pozostań blisko miejsc, które przypominają ci o głębi, w której się znajdujesz. Jeśli twoje serce pragnie nowych historii podobnych do tej, podążaj za tą tęsknotą nie impulsywnie, lecz jako cichą obietnicę kontynuowania słuchania.